Ostatnio przypomniałem sobie o takiej grze jak Slither kropka i o. Wiecie, ta gra o słodkich wężykach, które próbują siebie zabić, a potem zjeść. Odpaliłem ją na lekcji informatyki, kiedy się nudziłem i pomyślałem sobie, wow, ta gra bardzo laguje jak na grę o liniach z oczami.
Czy to jest koza?
A potem pomyślałem, wow, mogę to zrobić, tylko że lepiej.
Hej, Kozioko, czemu to jest napisane, że w Minecraft to nie ma żadnego sensu? Minecraft jest grą trzy D, a Slither
Za decyzją, aby zrobić to w Minecraft, stoi bardzo ważny powód, mianowicie brzmiało to śmiesznie. Nie grałem w Minecrafta od dawna i chciałem przypomnieć sobie, jak ta gra w ogóle wygląda. Okazało się, że zamiast naprawić problemy, z którymi ta gra boryka się od lat, postanowili dodać żaby. Dobra robota, Mojang. W teorii do zrobienia naszego Slither kropka i o moglibyśmy użyć komend bloków, ale niestety nie mam pojęcia, jak się ich używa, więc musimy znaleźć inny sposób. A tym sposobem może być zrobienie moda, którego pisze się już w normalnym języku programowania. A skoro chcemy, żeby nasza gra była multiplayer, zamiast moda użyjemy plugina, czyli takiego moda, tylko że odpalanego przez serwer. Jednak, żeby zacząć coś w ogóle programować, musimy zacząć od zrobienia areny. A więc zrobiłem arenę, a tak właściwie to zrobiłem ją dwa razy, ponieważ za pierwszym razem się nie zapisała. Ogromnie przydatny okazał się plugin World Edit, który daje ci możliwość robienia dużych struktur w przeciągu sekund, a nie godzin. Po przeczytaniu połowy poradnika o robieniu pluginów do Minecraft uznałem, że mam już ekspertyzę w tym temacie i postanowiłem zacząć pracę nad wężem. Jednak przed kodowaniem samego węża chciałbym rozwiązać pewien problem. Problem natury sercowej. Widzicie, jestem bardzo samotnym człowiekiem, nie mam przyjaciół, nie mam się do kogo odezwać. Dlatego dodamy komendę do naszego pluginu Minecraft, abyśmy mogli z nim pogadać. Działanie tej komendy jest bardzo proste. Najpierw czekamy, aż ktoś pisze komendę ukośnik hello, a potem odpowiadamy na nią hejka. Wow, wow, teraz jest mi dużo lepiej na serduszku. <laughs> Co ja robię ze swoim życiem? Nie. Skoro mój problem samotności jest już zażegnany, zacznijmy robić węża. Rozpocznijmy od zrobienia głowy, którą będziemy mogli sterować. A więc po wpisaniu komendy graj będziemy teleportowani na blok terakoty, która będzie naszą głową. Jak pewnie widzicie, przesuwamy się wraz z tą głową, ale nie możemy nią jeszcze sterować. Ale GoatCode, po prostu musisz dać guziki, żeby nią sterować. Nie, jesteś głupi i ci nienawidzę. To ty będziesz kontrolerem. Patrzysz się w lewo, idziesz w lewo, patrzysz się w prawo, idziesz w prawo. Ja jestem dosłownie geniuszem, czy już mogę dostać Nagrodę Nobla? Ale wiecie, czego temu wężowi brakuje? Całego ciała poza głową. Bo wąż bez ogona to lekki cringe. Sun Tzu. A więc pierwszy sposób na zaimplementowanie ogona, na jaki wpadłem, to przesuwanie każdego bloku ogona o jedną kratkę do przodu, kiedy głowa się przemieści. I to rozwiązanie może wydawać się ok, dopóki nie pomyśleliście na przykład o takim wężu. Przesuwanie każdego bloku byłoby niezwykle czasochłonne. Na szczęście istnieje pewien dużo prostszy sposób. Wystarczy, że przemieścimy ostatni blok w ogonie na miejsce tego, gdzie poprzednio stała głowa. I jak pewnie widzicie, ten blok w ogóle się nie poruszył. I to sprawia, że to rozwiązanie jest dziesięć razy szybsze od poprzedniego. A więc zaimplementowałem to rozwiązanie bez większych problemów, ponieważ jak już ustaliliśmy, jestem dosłownie następnym Einsteinem.
Teraz przydałoby się dodać śmierć. Gracz umrze, jeżeli jego głowa spróbuje się przesunąć na jakikolwiek inny blok niż powietrze. Przy okazji sprawiłem, że cały jego ogon zostanie zamieniony na jedzenie, które ktoś inny będzie mógł zjeść. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Ale GoatCode, co się stanie, jeżeli dwa węże spróbują wlecieć w siebie jednocześnie? Który z nich umrze? Ehm, doskonale, że pytasz. Nie mam absolutnie żadnego pojęcia. Po prostu mam nadzieję, że mój kod jakoś sobie sam z tym poradzi. Nie chce mi się tego kodować. Obecnie, aby stworzyć jedzenie dla naszego węża, trzeba wpisywać komendę ukośnik food za każdym razem, jak chcemy postawić nowy blok jedzenia. I co, myślicie, że będę rozstawiać każdy blok jedzenia osobno, jakiś neandertalczyk? Nie ma żadnych szans. Wiecie czemu? Bo jestem programistą, moim celem jest automatyzowanie rzeczy. I tak, wiem, to prawda, mógłbym to jedzenie rozstawić w jakieś trzydzieści sekund, ale po co rozstawiać jedzenie przez trzydzieści sekund, skoro można zmarnować trzydzieści minut na zrobienie automatycznego rozstawienia jedzenia? Jako już wiem, że każdego nudzi moje nerdowe gadanie, postanowiłem, że zrobię speedrun tłumaczenia. Na start mamy arenę reprezentowaną przez koło. Najpierw wybieramy losową pozycję Y, a potem wybieramy losową pozycję X. O nie, tylko nie to, wybraliśmy złą pozycję X. Teraz przy każdym losowaniu musimy sprawdzać, czy punkt, który wybraliśmy, znajduje się w obrębie koła. Bierzemy odległość między środkiem a punktem i sprawdzamy, czy jest mniejsza niż promień koła. Jeżeli nie jest, to losujemy dalej. O tak, wylosowaliśmy dobrą pozycję, postawmy tam jedzenie. A więc teraz, używając komendy ukośnik rfood, możemy robić losowo postawione jedzenie. Dodatkowo sprawiłem, aby po kliknięciu shift gracz mógł przyspieszać, tak jak w Slither kropka i o. A więc poprawiłem jeszcze parę rzeczy i chyba da się już w to grać. Dobra, i teraz wszyscy wpiszcie komendę ukośnik graj. Ukośnik graj wpiszcie.
Aha! Nacisnąłem graj i wleciało mi w ścianę dosłownie. To jest wina twojego chujowego kodu.
Dobra,
Ej, nie obrażaj, on się starał, żeby go zrobić.
Ej, ej, ej. E, jak macie y, ogon, to się nie obracajcie o sto osiemdziesiąt stopni, bo...
A rzeczywiście.
<laughs>
Ej, halo, co ty tu robisz?
A, no i co teraz, co teraz, co? A, już nie jest taki ten.
Cicho, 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 cicho. Tutaj. Pa, bum! Ale go zaskoczyłem.
Co
W szoku, w szoku, w szoku, w szoku. Chłop w szoku jest.
To ja do ciebie. A.
A, beka, beka, beka.
Nie! Czy się odwróciłem sto osiemdziesiąt stopni?
Prawdopodobnie.
Nie!
Dobra, ale farma, ale łatwa farma, chłopaki, ale łatwa farma.
Co się, co się stało? <laughs> Plaga, nie rób tego. A więc odpowiadając na pytanie, co się stało, okazuje się, że gracze, którzy umarli, mogą znowu wpisać komendę graj i grać jako nieżywi. Oczywiście tym samym niszcząc grę absolutnie wszystkim.
No a po to, ale farmę zbieram. O cholera. A co? Ty.
Co się...
Spadł z węża!
Ja nigdy nie troluję.
Plaga, przestań, proszę, psujesz zabawę, tak? Psujesz zabawę, jak zwykle.
Bloczek.
Nie, no i od nowa zacznij. Nie, aha.
Nie, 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 zaczy nie zaczynasz od nowa.
Węże.
Chwila, tepnę cię. Tepnę. Aha.
No te... A. <laughs> Ale łatwo, łatwo pokonałem, pokonałem administratora.
No, przestań, Janek, przestań.
A. Ej.
Ty to widzisz? Halo, pomoc.
<laughs> Spadł.
Co ty się Czemu?
Ej, co się stało?
Dobra, dobra.
Z, we własny wleciałeś.
Nie wleciałem.
Dobra, chłopaki, ale, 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 ale,
No nie.
Inwazja. Pora zwiększyć mojego węża ukrytego.
ale, ale farmę zbieram, ale farmę zbieram, ale...
Kurwa, czemu to jest jakiś wąż, który jest autonomiczna Republika Węża?
Czego to zależy, kto zginie, jak dwa wlecą w siebie jednocześnie?
Eee, nie wiem. Proszę.
Gra jest zbugowana.
Naprawdę?
Czy ty mnie po prostu zabijasz dla beki?
Ej!
Po samej grze chciałem podziękować wszystkim za pomoc w zrobieniu filmu, ale stało się to.
Zawsze do Jerozolimy. Chwała rewolucji! Bić wroga reżimu!
Ech, przysięgam, że nigdy więcej nic z nimi nie nagram. I właśnie dlatego potrzebuję ciebie. Tak, ciebie, drogi widzu. W testowaniu gry, poza samymi moimi znajomymi, pomagał również jeden widz z Discorda. Jak ci się podobał turniej?
Super turniej, to było naj... najlepsze, co mogłem przeżyć w życiu.
Jedyny sposób, jaki mogę się tutaj dostać, to przez to, że byłeś na serwerze Discord, prawda?
Tak, jasne, tak.
Tak.
Zapraszam. Polecam.
Wow, musi być serio super, skoro on tak mówi. Przy okazji, jakbyście mieli jakieś pytania, na przykład co do programowania albo czegokolwiek, to możecie również tam wejść i je zadać. Także wchodźcie na Discord, a ja spadam.